I don't understand it. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Maybe I don't understand.
Yo, siemanko, ja jestem Kill for Skill, a dzisiaj nie będziemy grali w Brawl Stars, tylko wam pokażę, jak ściągnąć grę nową Supercella Rush Wars na Androida. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, co robicie, to wchodzicie w sklep Play i wpisujecie Turbo VPN i wtedy, jak je ściągniecie, to na razie nie wchodzicie, tylko wchodzicie na Gmaila. Wchodzicie na, jak mówiłem, na Gmaila. Tutaj macie tutaj taki awatar P. Klikacie na tego awatara, no. I tutaj macie dodaj kolejne konto. I tutaj jak macie tutaj Google, to Outlook, to klikacie w Google. Tutaj troszkę wam sprawdzę ci dane, kod blokady, to zrobię cięcie. I gdy napiszecie swój kod, czy tam wzór podacie, to tam sprawdzi dane i klikacie jak zwykle w utwórz konto. I tutaj wpisujecie opas w nazwisko Kramer, Kramer, tutaj widzicie. Ja nie będę stwarzał kolejnego konta, ponieważ ja już mam te konto. I gdy założycie te konto opas Kramer, to wchodzicie w Turbo VPN. Naciskacie tutaj globus, ja mam tutaj Kanadę. Tutaj macie Faster Servers, to nie macie, to nic nie robicie tutaj, tylko naciskacie tutaj obok Free. I tutaj macie Niemcy, Holandia, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Indie, Stany Zjednoczone, Singapur i Kanada. Klikacie w Kanada i wtedy, gdy naciśniecie Kanadę, to naciskacie Tab, czy tam będzie Connect i w to naciskacie. I gdy już naciśniecie Connect, to wchodzicie tutaj w te konta, widzicie, naciskacie to i wchodzicie na Opas Kramer, czy na ten e-mail, swoje konto, te Opas Kramer i wpisujecie tutaj Rush Wars. Tutaj widzicie, no i jak widzicie, tutaj macie Rush Wars. Ja już zainstalowałem, poradnik jak najbardziej korzystny. Ja mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. A jeżeli jesteś nowy i nie zasubskrybowałeś tego kanału lub nie zasubskrybowałaś, to zachęcam do kliknięcia tego przycisku. Ja się z wami żegnam. Cześć!